Cześć, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią zajmę się naszą plantacją pszenicy ozimej i porównam dla Was, jak wyglądają na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego ósmego grudnia, dwie odmiany, które uprawiamy na tym polu, czyli jak już pewnie wiedzą osoby, które śledzą mój kanał od dłuższego czasu, L G Keramik i Aurelius. Zapraszam do oglądania. I zacznę ten materiał klasycznie już na moim kanale, czyli od kilku zdań o pogodzie. Jak widzicie, nad zachodnią Wielkopolską mamy dziś bezchmurne niebo, jest prawie osiem stopni Celsjusza na termometrach. W ostatnich dniach te temperatury bywały nawet wyższe i o ile w naszych odczuciach jako ludzi można powiedzieć, że jest nawet przyjemnie, wiosennie i ta pogoda jest ładna, no to jednak dla naszych roślin jest to niestety pewne kolejne zaburzenie tych procesów, które normalnie powinny się teraz odbywać i pewnie ta pogoda, która występuje u nas przez ostatnie dni, sprawia, że te rośliny będą chciały się tutaj po raz kolejny pobudzić do wegetacji, a przecież tego teraz na pewno od nich nie oczekujemy. Poza temperaturą istotna kwestia to oczywiście opady deszczu. Łączna suma tych opadów w przeciągu ostatnich trzech miesięcy wynosi u nas już ponad dwieście pięćdziesiąt litrów na metr kwadratowy. Przedstawię w pierwszym możliwym filmie po nowym roku takie dokładne podsumowanie, jak to miesiąc po miesiącu w tym roku wyglądało, ale też w wielu poprzednich materiałach już wspominałem, że chociażby w październiku mieliśmy dziewięćdziesiąt osiem litrów na metr kwadratowy, w listopadzie niecałe osiemdziesiąt pięć z tego co pamiętam, no i teraz w grudniu mamy już ponad sześćdziesiąt litrów. Taka pogoda niestety nie sprzyja odpowiedniemu zachowaniu się naszych roślin ozimych. W wielu miejscach pojawiają się już nawet placowe zastoiska wody, które pewnie w skrajnych przypadkach będą prowadziły do wymoknięcia tych roślin, do po prostu zniszczenia ich w tamtych miejscach plantacji. Tam, gdzie tej wody jest dużo w tej wierzchniej warstwie gleby, te rośliny też bardziej się męczą, zboża pewnie będą żółknąć, a jeśli właśnie dołożymy do tego tą wysoką, jak na koniec grudnia, temperaturę, no to dochodzi do właśnie takiego zaburzenia rozwoju tych roślin.
Ze względu na tak dużą sumę opadów, które wystąpiły u nas w przeciągu ostatnich trzech miesięcy, pojawia się jeszcze jeden problem, o którym ja już mówiłem wcześniej na swoich materiałach, a mianowicie skuteczność zwalczania chwastów w zbożach ozimych przy pomocy substancji działających przez glebę. One mogły zostać po prostu przez te opady deszczu wypłukane i mogła spaść skuteczność takich zabiegów, więc już teraz pamiętajmy, aby wiosną te plantacje już na samym początku wiosny dokładnie obejrzeć i być już przygotowanym, na których polach ewentualnie trzeba będzie wykonać jakieś poprawki. U nas jak na razie jest to pole zupełnie czyste, było odchwaszczane. Tak jak już wspominałem w poprzednich materiałach na moim kanale z tego pola, zestawem preparatów Expert Met i Legato w fazie pierwszego, drugiego liścia, ale właśnie tą skuteczność zabiegów herbicydowych możemy odpowiednio ocenić tak naprawdę dopiero wczesną wiosną. I przejdę już teraz do konkretnego porównania tych odmian, które mamy tutaj na tym polu. I zacznę od odmiany Aurelius. Pokażę, jak wygląda kilka przykładowych roślinek z tej plantacji. Na większości roślin tej odmiany możemy zauważyć dwa bądź trzy rozwinięte rozkrzewienia. Często to trzecie jest wyraźnie słabsze. Tutaj mamy taką mocniejszą roślinę, gdzie te trzy źdźbła wyglądają już całkiem solidnie i pokazuje się czwarte rozkrzewienie. Osobom, które nie oglądały moich pierwszych materiałów z tej plantacji w tym roku, przypomnę, że dla tej odmiany przyjęliśmy obsadę na poziomie dwustu osiemdziesięciu roślin na metr kwadratowy i myślę, że na ten moment ta ilość roślin na metrze w połączeniu ze stopniem ich rozwoju i ilości rozkrzewień daje dość dobry prognostyk na wiosnę. Uważam, że jest to plantacja po prostu odpowiednio jak na tę porę zagęszczona. A nawiązuję tutaj do tego, o czym się w ostatnich latach w rolnictwie bardzo dużo mówi. Jak wiadomo, wielu rolników nadal wysiewa swoje zboża zbyt gęsto, w zbyt dużej obsadzie, często nawet nie zwracając na tą obsadę uwagi, po prostu wysiewając zboże na kilogramy. To później bardzo często wiosną prowadzi do zbyt dużej konkurencji tych roślin o wodę i tak naprawdę mimo tego, że teraz jesienią na takich plantacjach może być nawet tysiąc czy tysiąc pięćset rozkrzewień na każdym metrze kwadratowym, to później i tak uzyska taki rolnik może sześćset osiemset kłosów na metrze kwadratowym, a te wszystkie źdźbła, które zostaną w okresie suszy przez tą roślinę zredukowane, można powiedzieć, że ich rozwój szedł od początku na zmarnowanie. Dlatego uważam, że od początku już zakładając plantację warto właśnie celować w te niższe obsady i w tą mniejszą ilość kłosów na metrze kwadratowym, na metr kwadratowy, ale za to postawić na to, aby były one odpowiednio rozwinięte. A tutaj jestem teraz na granicy odmian i przechodzimy do przeglądu L G Keramika. Tak jak już wspominałem w poprzednich materiałach, te odmiany można na tym polu poznać między innymi po tym, że Aurelius rośnie bardziej pionowo, są rośliny tej odmiany zdecydowanie wyższe od Keramika, a keramik jest właśnie taki bardziej przy ziemi. I tutaj jeśli spojrzymy na taką pojedynczą roślinę, to widać, że dość krótkie są te rozkrzewienia i można powiedzieć, że ta roślina, roślinka jest dosyć mała. Natomiast jak mogliście zobaczyć, również ma tutaj trzy rozkrzewienia. I tutaj kolejna roślina L G Keramika, również trzy rozkrzewienia, chociaż w porównaniu do innych, które tutaj widziałem, jest to już taka mocniejsza roślinka. Zdarzają się również takie z dwoma rozkrzewieniami. Natomiast tak jak już wspominałem przy Aureliusie, jest to jak najbardziej zadowalający nas stopień rozwoju tych roślin. Nie celujemy tutaj w zbyt duże zagęszczenie potencjalnych źdźbeł kłosonośnych na metr kwadratowy. Należy jeszcze wspomnieć o wyglądzie liści naszej pszenicy i jak widzicie, na niektórych z nich pojawiają się żółte plamy, żółte zabarwienia, nawet całych liści. Tutaj widzicie taki skrajny przypadek. Natomiast tego nie ma na szczęście na tym polu dużo. O, tutaj tylko na czubku widać właśnie żółty kolor. Tego tutaj nie ma dużo. Myślę, że głównym powodem jest po prostu występująca obecnie pogoda. Będziemy widzieć, jak to w kolejnych tygodniach będzie się rozwijało. Mam nadzieję, że ta plantacja utrzyma swoją zieloność, bo jak na razie wygląda całkiem dobrze.
W tym materiale to będzie już wszystko. Pokazałem Wam, jak obecnie wyglądają nasze pszenice. Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, jak podobał Wam się ten materiał oraz oczywiście o tym, co dzieje się na Waszych polach, co słychać w pogodzie i właśnie w rozwoju Waszych roślin, które uprawiacie. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego materiału do końca. Pozdrawiam, cześć!